Przyjechały zabawki z Chin do naszego systemu namierzania Dobson GSO 12 cali i czas na rozpakowanie tego sprzętu. Parametry silnika oczywiście, co, gdzie i jak podłączyć oraz wymiary. I oto sam silnik, bardzo piękny. Dwa silniki potrzebne do pozycjonowania. Pas zębaty, 1,5 metra długi. A to szczerze powiem, nie wiem, co zamówiłem. A no najważniejsza część, proszę Państwa. Główny sterownik. Nie, no proszę Państwa, bardzo ładnie zapakowany. Troszkę zgnieciony, no ale to normalne, jak się wysyła z Chin. O, nawet kabel USB dali. Tutaj mamy radiatory. No proszę Państwa, pięknie. I o to w tym wszystkim chodzi. Moduł Wi-Fi, trzeba uważać na antenę, żeby nie urwać. My wykorzystamy oczywiście tylko i wyłącznie sterowniki do dwóch silników. Tutaj mamy na raz, dwa, trzy, cztery, cztery silniki. W przyszłości może zrobimy także automatyczny fokus. Wystarczy będzie dokupić o wiele mniejszy silnik, nie będzie potrzebny taki silny i będziemy ładnie ustawiać ostrość. Śrubki już też mam. Oplot ładny na te kabelki też zakupiony, żeby to były takie na wierzchu. No i co? Najwięcej zabawy będzie z sterownikiem i zaprogramowaniem tego, ale chyba sobie poradzimy. Tak mi się wydaje. Komplet, proszę. Proszę. Pięknie. Muszę wracać teraz do roboty. Chciałbym się pobawić, ale nie mogę.